Jeden na podoku gdzieś zacznie, a następne kontynuują, nie Treasure? <clears throat> O. Toro i Sekundo dzisiaj. Słoneczko świeci. O, się nabiegały Treasure'os. O. Nawet Bilbao. O. <clears throat> Słoneczko i rześkie powietrze. I fisiują. Mają dużo energii. Dobrze. To znaczy, że są zdrowe. Są zdrowe i nic się nie dzieje im. O, zobaczcie jak Apollo. <laughs> Co za luje. Toro zaczepia Bilbao. O! O, ale pięknie. Nawet Bilbuś dzisiaj się rozruszał. <laughs> Nawet Bilbuś.